Fire when the strobe hits you.
That's it, friend?
Yes.
Siemaneczko widzowie, z tej strony Maciek, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy Audi 100 w turbo. <clears throat> Możecie nawet zobaczyć. A nie, zapomniałem, czy widać chyba tutaj turbo. Ale jest tutaj turbo. Feleczki oczywiście z BMW E39, nie, E46. Dobra. Jak widzicie, kolor jest cukierkowy. Poczekajcie, no chyba zrobię sobie screena. No, perfekto. Dobra, zrobię to jeszcze raz. Dobra, kolejny raz. Dobra. Jedziemy. Nie poddawaj się. Motor. Nie ma jakiś za dobry hamulce moje. Dobra, zostawimy sobie samochód. O, nie wiem, bo się nie zniszczył. Kondon jeden. No jak widzicie, że jak się ma turbo pod Audi 100, to hamulce to działają jak w Ładzie. Czyli, że jak Polonez, który lata w śnieg. Albo jak Czesio, który tresuje muchy. Albo nie, lepiej, lata koło niego mucha. Dobra, kurna rura. A w następnym odcinku to będzie specjalny samochód. Ma ogólnie kolor cukierkowy, nie, malinowy ma kolor. Albo cukierkowy. Orzeszkowa. No, czekajcie, pojedziemy sobie na...
Możecie sobie... W ogóle pokażę wam, jak można robić coś takiego. Patrzcie, wchodzicie sobie w tą konfigurację pojazdu. Klikacie sobie tego plusika. A nie, czekajcie, nie tak. Czekaj, musicie wejść do auta. Kliknąć to. Macie to wszystko. Klikacie plusika. Jak chcecie sobie zmienić felgi w samochodzie, albo jak chcecie sobie silnik zmienić, to tutaj. A jak chcecie sobie feleczki zmienić, to czekajcie. Czekajcie, ja tylko to znajdę. To tu, właśnie to tu, macie plusik, klikacie go i zjeżdżacie sobie na sam dół, na przykład, nie wiem, weźmy sobie no coś takiego mniej więcej. A teraz to do BMW teraz będzie brzydko wyglądało. Dobra. Ale ładna przebitka teraz będzie. Dobra. Teraz test. Weźmy sobie na Ferrari, dobra, to będzie malutkie cięcie. <laughs> Kurwa. No zobacz, jaki debil, specjalnie we mnie wjechał. Kurwa, kombo niejebane. Przepraszam, sorry YouTube administration. Me use the me toxic. Kurwa, nie umiem angielskiego. Dobra. Teraz to zrobić. Teraz blisko Ferrariowi. Dobra, ostatnia szansa i koniec tego odcinka. Jak auto się teraz rozbije, to koniec chyba, koniec tego. Oho! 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 Dobra, do widzenia. Wiem się. Do widzenia.